Może pamiętacie, może znacie taką serię o nazwie Prywata Hipotetycznie. Jest to seria, w której omawiam dla Was moje osobiste przemyślenia dotyczące pewnych zagadnień, pewnych rzeczy, które mogłyby się udać, mogłyby się zrealizować w pełni, albo one były planowane. Przeważnie one będą dotyczyły gier, które w pierwotnych zamysłach twórców miały wyjść na poszczególne jakieś platformy, systemy z pewnymi też elementami, które miały być zawarte w danej kompilacji, w danej grze. I według tych planów jednak one nie zostały dopuszczone dokładnie w tej formie, jaką twórcy zakładali sobie. I dzisiaj będzie tak zwana kompilacja kilku gier z Sonika, która pojawiła się co prawda na PlayStation 2 i na Nintendo GameCube'a, ale miała też trafić, i o tym się nie pisze, co ciekawe, w internecie, to jest bardzo dziwne z tego powodu, miała wyjść też taka kompilacja na Xboxa. Tylko że o tym za bardzo nie ma słychu ani widu. Jak wygląda sytuacja z tą wersją, bo tak jak już wcześniej Wam wspomniałem, nie ma tego za dużo, jeżeli chodzi o internet. Jedyna strona, jaka zajmuje się poważnie tym zagadnieniem tego możliwego wydania na konsolę Microsoftu, na pierwszą konsolę Microsoftu, jest to strona The Cutting Room Floor. Jest to fajna stronka poświęcona kilku, w którym ten portal ma na swoim koncie kilkaset, kilka tysięcy stron na temat gier, które ujawniają pewne zajawki dotyczące niedodanej zawartości albo ukrytej, albo usuniętej. I w jakiś sposób można tą zawartość odzyskać poprzez na przykład Action Replay, poprzez inne akcesoria, które są bardzo poszukiwane dzisiaj przez graczy, bo dzięki temu można w kodzie gry, obojętnie jakiej, pogrzebać w plikach i znaleźć coś bardzo interesującego, coś, co twórcy chcieli nam zaserwować, ale z jakiegoś powodu zostały takie rzeczy usunięte, wywalone. Sonic Gems Collection nie jest tutaj jedyne, ponieważ takich gier jest pełno i ta kompilacja jest na tyle bardzo ciekawa i wyjątkowa. Oczywiście spotkała się z bardzo mieszaną krytyką, bowiem mieszaną krytyką, no mieszanymi odczuciami, mieszanym zdaniem się spotkała, ponieważ dobór gier, co prawda nie jest jakiś imponujący, bo no może oprócz Sonica CD i Sonic the Fighters, bo te dwie gry są naprawdę całkiem dobre, tylko trzeba je sprawdzić, zanim Można dać im osąd. Sonic R już tak można by było się nad tym zastanawiać, nie? Czy to jest faktycznie dobra gra, czy nie. Ale rzeczywiście, nawet jak sam tytuł pokazuje tej kompilacji Gems Collection, no są to perełki obecnie. Zwłaszcza na aukcjach internetowych Sonic CD potrafi kosztować na Mega CD, na Sega CD no już ponad 300 zł. Więc kupując taką kompilację, praktycznie nie dopuszczając myśli do tego, że jednak chciałbyś mieć to oryginalne wydanie na Mega CD, no to za 50 i więcej złotych możemy kupić ewentualnie w sklepach cyfrowych PlayStation Network, Xbox Live, Marketplace, Sonica CD w bardzo dobrej cenie, ale że 20 maja zostaną te gry usunięte, bo przecież za miesiąc prawie wychodzi, no lekko za chwilę miesiąc pełny, Sonic Origins wychodzi, to będzie kompilacja 4 gier z tych pierwszych z Sonica na Mega Drive'a i Mega CD. No i ten Sonic CD cyfrowy już nie będzie taki specjalnie dostępny, a te gry dalej są, tylko że z kolei wydanie na GameCube'a Sonic Gems Collection, które według niektórych jest chyba najlepsze, szczerze mówiąc, oprócz doczytywania się szybszego na GameCubie, to zbytnio większych różnic nie widzę tak naprawdę. Na PS2 minimalnie dłuższe są wczytywania, loadingi, ale to tak po swoją drogą. No, potrafi kosztować ponad 150 zł. Ja za ten egzemplarz dałem chyba coś w okolicach prawie tej kwoty. Więc i angielskie wydanie oczywiście, nie? No bo jest brytyjskie BBFC, tak? Czyli ocena specjalna kategorii brytyjskiej, gdzie od 18 jest takie okrągłe kółeczko, nie? No wiadomo, tak, Brytyjczycy mają tak jakby swój świat odrobinkę. W końcu mają swoją miarę, swoje wszystko, no to wiadomo. Zresztą to trochę taki inny świat jest. I w zasadzie to i tutaj jeszcze kilka gier z Game Gear jest. Miało to wyjść na Xboxa w bardzo podobnym czasie jak wydanie na PS2 i GameCube'a. Ta kompilacja pojawiła się w sierpniu 2005 roku. Co bardzo ciekawe, wydanie na PS2 nie pojawiło się w Stanach Zjednoczonych oficjalnie. W ogóle nie zostało zlokalizowane. W Ameryce ludzie mogli kupić tylko na Nintendo GameCube'a. Ja się zastanawiam, skąd był ten powód niewydania gry na bardzo popularne PlayStation 2 w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce Północnej w ogóle, bo Kanada i Meksyk, chociaż bardziej to Kanada, ale Meksyk powiedzmy, że też się do tego zalicza. Dlaczego tam nie zostało wydane? Nie znalazłem do tej pory informacji żadnych. Natomiast wiem, dlaczego gry w japońskiej edycji Sonic Gems Collection, które znajdziemy i na PS2, i na GameCube'a, Streets of Rage 1, 2, 3, Bonanza Bros chyba jeszcze miało być. Dlaczego nie pojawiły się w wersji amerykańskiej i europejskiej? A bardzo prosty powód, ponieważ no, tak się składa, że gdyby wydano pełny tak jakby ten zestaw z tymi dodatkowymi grami do odblokowania, no to ESRB musiałoby zmienić kategorię wiekową, bo wyszła ta gra w kompilacja w kategorii teen, czyli dla nastolatków. Czyli odpowiednik naszego, dajmy na to, no tego ujmujmy 12+. Chociaż ciężko wcelować, bo teen to jest od 10, więc w zasadzie dobre pytanie. Dobre pytanie wtedy, jak to by wyglądało na nasz odpowiednik. I ESRB musiałoby zmienić kategorię na chyba podchodzącą pod 12+, coś takiego. A widać, że jednak ta gra jest celowana w 7+. Ta kompilacja oczywiście, nie gra, no ale gra jako forma kompilacyjna, zawierająca kilka gier. I miało to wyjść na Xboxa. Prosty powód, na tej stronie znaleziono w kodzie gry informacje na temat wczytywania zapisu z dysku twardego Xboxa, zapisywanie, usuwanie i tak dalej. Przeróżne opcje tam jeszcze były do tego dorzucone. Wydaje mi się, że wydanie na Xboxa nie wyszło z kilku powodów. Po pierwsze, nie wyszło z powodu takiego, że to po prostu była mało... Powiem to trochę w dziwnym tonie, ale pierwszy Xbox wszyscy malują w internecie tą konsolę jako spadkobierca Segi Dreamcast. Wiele się na to składa, że to jest prawda, bo rzeczywiście jest wiele cech wspólnych, ale mam jednak wrażenie, że tak naprawdę ta nieduża ilość gier od Segi na pierwszego Xboxa skłania się ku temu, że ten Xbox wcale nie jest taki segowski, jakby się mogło go prezentować w takim świetle, jak większość go prezentuje, bo się okazuje, że wcale tak dużo gier od Segi się nie pojawiło. Raptem chyba z 40-50 przykładów. W ogóle wszystkich gier wydanych, zrobionych przez Segę. Nie ma tego dużo. I prawdopodobnie też mogło być to tym spowodowane, drugi i najbardziej prawdopodobny powód, chociaż Sega oficjalnie na ten temat nie mówi, więc ja próbuję tutaj dać wam jakąś teorię bardzo ciekawą, myślę, że wartą przedyskutowania, że zwyczajnie na tą konsolę nie opłacało się robić wersji, bo nie sprzedawała się ta konsola specjalnie. W 2005 roku konsola miała blisko 20 milionów sprzedanych konsol. GameCube też nie miał jakiejś dużej ilości, bo był na bardzo zbliżonym poziomie co Xbox. No ale jednak wiecie, nie wydać tej kompilacji na PS2 to by było wielkim błędem. Wielkim błędem, bo ta konsola już miała ponad 100 milionów egzemplarzy, więc o czym my tutaj w ogóle mówimy?
Prawdopodobnie z tego względu, i to chyba najbardziej sensowny powód by był, że po prostu konsola Xboxa w Stanach Zjednoczonych była mocna, ale na świecie nie. Nie była jeszcze tak zauważalna, tak bardzo mocno przez większość, tak jak dzisiaj, wiecie, Xbox, Series S, X, usługa Xbox Game Pass i tak dalej, nie? Dzisiaj jest to ona bardzo rozchwytywana. No to 17 lat temu niekoniecznie. Sam Xbox był rozchwytywany. No i możliwe, że taka kompilacja się nie pojawiła. A wiecie co, szkoda, bo wydanie na Xboxa byłoby chyba najbardziej, chyba by było najlepszym wydaniem, nie rujnując opinii wersji PlayStation 2 i Xbox i GameCube'a, ale wiadomo, że przecież Xbox ma taką przewagę technologiczną nad tymi dwoma konsolami, że wydawanie kompilacji na Xboxa byłoby najlepszym podejściem. Bo wtedy można by było pokazać pazur na tej konsoli. Można by było zobaczyć, albo przynajmniej przedstawić, przynajmniej w tych dwóch grach Sonic the Fighters i Sonic R, bo Sonic CD no to nie jest gra w pełni trójwymiarowa. Ona niewiele ma wspólnego z trójwymiarem, tam jedynie chyba ten specjalny poziom pseudo-trójwymiarowy, no powiedzmy jest w ujęciu 3D, ale nie jest w grafice trójwymiarowej, w przestrzeni 3D. On jest takiej pół 3D, nawet nie 2,5D. Takie wydanie byłoby najlepsze, tak? Bo można już by było coś tu kombinować. I praktycznie jeszcze chyba szybsze wczytywanie niż na GameCube byśmy zobaczyli. No i oczywiście bardzo fajny multiplayer, gra z kilkoma graczami, ponieważ no, Xbox gwarantuje nam od razu podłączenie 4 kontrolerów. GameCube też nam to pozwala, no ale jednak wiecie, Xbox to Xbox. Można by było też i na tym sprzęcie bardzo fajnie sobie pograć. Czemu nie? Ale mi się wydaje, że też sądzę, że Sega też nie chciała ryzykować za bardzo z różnymi wydaniami, zwłaszcza że oni jeszcze wtedy chcieli wydać Shadow the Hedgehog na wszystkie platformy, na te, o których mówimy, i jeszcze Sonic Riders był w planach. I oni też chyba nie chcieli za bardzo, tak mi się przynajmniej wydaje, dawać sobie zbyt dużej ilości pracy, żeby jeszcze dodawać wersję na Xboxa, ale to nie byłoby problemem. Więc pewnie wydaje mi się, że najczęstszym powodem, jaki byłby wymieniany prawdopodobnie przy wywiadach, a niestety do takich się nie dobrałem, bo mówię, są bardzo skąpe informacje na ten temat. Szkoda, że ludzie nie są tacy wnikliwi jak większość takich, którzy no, wolą coś przeszukać, na przykład zaginione gry z 360, które były tylko dostępne w wersji cyfrowej, bo już jest takich no, co najmniej setka, jak nie więcej. No i też ja, który no, nagrałem dla was taki filmik, chyba jedyny w Polsce znowu. Trzeba mnie szanować.
I cóż, no szkoda, że się taka kompilacja nie pojawiła, bo mówię, ona mogłaby naprawdę dzisiaj, ona by kosztowała dzisiaj dużo, gdyby oficjalnie się wtedy pojawiła, to mówię wam, że byłaby unikalna. Może właśnie z tego powodu, że ona by była bardzo poprawiona. Bardzo poprawiona i taka naprawdę dobrze zbudowana wersja. Na PS2 tą grę znajdziecie w okolicach 50-60 zł. Niestety się bardzo ceni i tak i tak na PS2, ale to i tak jest najniższa cena, bo na GameCube'a kosztuje już, no może kosztować już 200 zł w granicach. Oczywiście w zależności od wydania, w jakim języku znajdziecie, najczęściej znajdziecie w języku niemieckim i francuskim, no to wtedy te wydania nie kosztują zbytnio dużo, ale wiecie, że większość jednak wybiera angielskie wydanie, które jest no dzisiaj no trochę już poszukiwane. No, wygląda sprawa tak, że niełatwo zdobyć tą kompilację na GameCube'a. Miało być jeszcze kilka innych gier. Sonic Eraser miał być, Sega Sonic the Arcade, kilka gier z Wonder Boya i jeszcze chyba tam jedna gra miała wylądować. Z Mega Drive'a, Knuckles Chaotix z 32X, jako taka dodatkowa perełka. Powody są, przynajmniej w tych grach z Mega Drive'a są nam nieznane, dlaczego nie dodano tych gier, ale prawdopodobnie nie dodano Wonder Boya in Monsterland i Sonic Eraser. Tam kilka gier z Wonder Boya się pojawiło. No tylko dlatego, że prawdopodobnie te gry nie są jakoś popularne, więc dodawanie takich gier miałoby mieszany sens. Z jednej strony byłoby to dobrym posunięciem, z drugiej strony niekoniecznie. Nie? Więc tak raczej bym nie powiedział, żeby to było jakoś uzasadnione pod tym kątem. Sega Sonic the Hedgehog Arcade miał być wydany, dodany do kompilacji, ale był problem z naśladowaniem pracy trackballa na drążki analogowe GameCube'a i PS2. Mi się wydaje, że dałoby się to zaprogramować. Chyba po prostu oni nie chcieli ryzykować z za bardzo wymyślnymi grami w zestawie i po prostu oni stwierdzili, że i tak nie ma sensu, bo no jednak być może według nich ta gra ostatecznie nie pasowała do kompilacji. Ja uważam, żeby pasowała idealnie. Tylko pewnie, mimo że twierdzą, że nie da się na trackballu przenieść sterowania pod drążki analogowe, no ja bym się nie zgodził z tym do końca. Ale jakie to były trudności, też tego do końca nie powiedzieli, więc no takie opiniowanie z ich strony trochę dziwne. Tworzyli, projektowali, testowali i nie podali przyczyny, dlaczego nie zrobili tego pod trackballa, tłumacząc się tylko tym, że trudno się przenosiło sterowanie. Ale dlaczego trudno się przenosiło sterowanie? No, tego nie powiedzieli. Knuckles Chaotix, a tu już bardziej oczywista sprawa jest, bo emulacja 32X jest bardzo, no nie taka prosta. Jedyny chyba sensowny emulator, jaki korzysta z 32X, to jest Kega Fusion i chyba jeszcze gns, ale nie jestem tego pewny, czy gns potrafi w miarę porządnie naśladować pracę przystawki 32-bitowej do Mega Drive'a. A szkoda, bo Knuckles Chaotix, no Byłaby bardzo dobrą opcją, zwłaszcza że ta gra jest poszukiwana bardzo przez graczy, przez kolekcjonerów, a gra potrafi swoje kosztować. Nawet nie sprawdzajcie, po ile ta gra na eBayu kosztuje. Się załamiecie całkowicie. No i reszta gier to wiadomo, tak. Z niewiadomych przyczyn zostały usunięte. Dlaczego dokładnie? Co tu dużo powiedzieć. Ale taka kompilacja miałaby sens. Ale też czuję, że nośnik mini DVD od GameCube'a trochę płatał figle Sedze. I zauważcie, już na koniec, zauważcie fakt, jak pobieracie sobie grę na przykład z PS2 czy Xboxa, na przykład Sonic Heroes, tą kompilację Sonic Mega Collection Plus, w których też demka gier z Mega Drive'a, tych pierwszych i z Game Geara są oczywiście i tutaj. Jest jakiś sposób na odblokowanie ich w pełni, ale to jest takie raczej trochę karkołomne podejście. Sonic Riders, Shadow the Hedgehog i tak dalej. Te pliki gry przeważnie na PS2 nie sięgają wartości ponad 2 GB. Dlatego, że wszystkie gry z Segi, które były robione przeważnie dla GameCube'a, ale też pojawiły się na inne platformy, były dostosowane najpierw pod nośnik mini DVD, ponieważ jak wiemy doskonale nośnik mini DVD ma pojemność 1,5 GB. W porównaniu z lekko ponad 4 GB DVD, no wiadomo, że nie ma podejścia, tak, ale no. Być może i ta pojemność nośnika mini DVD była problemem. Ewentualnie kompresja danych. I wtedy ta kompresja danych umożliwiłaby dodanie tych gier. No ale że się nie udało. Co my możemy z tym zrobić? Nic z tym nie możemy zrobić. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jak Wy myślicie, czy wersja kompilacji Sonic Gems Collection na Xboxa by się pojawiła? Moim zdaniem by się pojawiła, ale z kilku przyczyn, które już wymieniłem wcześniej, wiemy, dlaczego się ta kompilacja nie pojawiła. A wielka strata, bo mogła to by być najlepsza kompilacja na konsolę w ogóle. Przynajmniej z tego tytułu. Nie mówię, że te wersje są złe, one są w porządku, nie? Ale znając realia szóstej generacji, to wiadomo, że Xbox by tutaj od razu świecił, nie? Takimi jasno-zielonymi kolorami, że ludzie by wybierali raczej tylko tą wersję. A wybierają raczej GameCube'a. Z przyzwyczajenia. No albo biorą korzyści z tego, że jednak no, ten GameCube ma troszkę szybszy czytnik. W sensie odczyt. Odczyt szybszy jest. No cóż.
Mi się bardzo fajnie grało w tą kompilację. Jeżeli jesteście zainteresowani, polecam Wam sobie obadać je, bo są bardzo ciekawe, bardzo fajne i co tu dużo poradzić. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dużo zdrowia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnej prywacie hipotetycznie. A jeszcze mam kilka fajnych pomysłów z tej serii, bo potem już może być ciężko z doborem tematów, dlatego może i na temat prywaty hipotetycznie będę dla Was omawiał zagadnienia z konkretnej gry, w której miały być pewne rzeczy, a zostały usunięte, wycięte. I co Wy na to? Piszcie, zobaczymy w komentarzach, co myślicie.